Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj chciałem pokazać Wam, że pewne produkty można stosować na zamsz, mimo tego, że w specyfikacji, w instrukcji tutaj nie pisze, że typowo są do zamszu. Natomiast pisze, że są, że są to środki polecane do skór o tłustej wyprawie, obuwie weekendowe, zimowe, górskie, sportowe. Tutaj w tym drugim preparacie również pisze, że jest zalecany do skór o tłustej wyprawie, obuwie sportowe, górskie, zimowe, weekendowe. Natomiast nie pisze do jakich skór. Na pewno do skór olejowych, tam bez problemu możecie to stosować. Także dużo jest teraz obuwia takiego ze skóry przecieranej, matowej, więc ten środek też można stosować do takich butów. Po wchłonięciu się nie błyszczą się buty, jest dalej taka struktura zachowana, matowa mniej więcej jak była wcześniej. Ten tutaj też ma takie same zastosowanie, można go też używać do tego rodzaju butów. Czasami jest tak, że mamy buty zamszowe, które na przykład były już prane, czy to w pralce niestety, czasami się tak zdarza, lub na przykład ręcznie, no ale jednak podczas szczotkowania, namaczania tych butów, gdy stosujemy wodę, wypłukują się nam tutaj olejki z, z tej skóry, naturalne natłuszczenie, które powoduje, że włókna są elastyczne, nie rozrywają się i skóra wtedy wytrzymuje dłużej, a także nie płowieje nam. Tak więc zalecam stosowanie takich olejowych impregnatów środków, na przykład taki słabszy albo ten w ogóle można bez problemu stosować. Jeszcze się na nim nie zawiodłem. Odświeża kolor, regeneruje skórę, zapobiega pękaniu, rozrywaniu się skóry. Ale dzisiaj chciałem się skupić na tych dwóch produktach, ponieważ tutaj jeszcze Wam nie pokazywałem, jak to działa na zamszu, czy w ogóle można stosować na zamsz. A więc moje takie spostrzeżenia, raczej jeszcze nie używałem tego do jasnych butów zamszowych. Robiłem próbki na kawałku zamszu w starych butach, które już były do wyrzucenia i tam faktycznie po użyciu tych środków ten kolor bardzo zmienił swoją barwę, czyli bardzo ściemniał. Może być tak, że w pewnych miejscach będzie bardziej ciemniejszy, w pewnych mniej, przez co jeszcze bym nie ryzykował, żeby Wam zapewnić, że można go stosować do wszystkich butów zamszowych, ale na czarnych, na granatowych, na, na ciemnych kolorach już to testowałem i sprawdza się moim zdaniem bardzo dobrze. Zobaczcie tutaj, są stare Reeboki.
Skóra jest wypłowiała i będę tutaj stosował środki, które Wam tutaj pokazałem. Może ten jest troszeczkę ciemniejszy. Nie wiem, czy to jest... Nie, jest troszeczkę ciemniejszy. Tak więc może zrobimy tak, że... Nie. Na ten ciemniejszy użyję ten środek Crazy Oil, ponieważ on jest słabszy. On nie zmieni nam aż tak barwy, ale dobrze nam zabezpieczy skórę. Dobrze trzeba wymieszać. Słyszycie tam odgłos kuleczki, czyli są tam jakieś olejki, jakieś mleczko, które trzeba dobrze rozmieszać. No to mieszamy. Więc może popryskam tak tył i tutaj trochę boku. Ładny zapach. Jakieś takie bardzo tłuste to nie jest. Bardziej wodniste wydaje się być. No ale zobaczymy po wyschnięciu. Natomiast drugi preparat, Oil Spray. Też wymieszamy go dobrze. I teraz ten środek najlepiej gdzieś na zewnątrz używać, ponieważ robi się taka gęsta mgła i może w mieszkaniu troszeczkę zakłócić nam klimat. Pryskamy.
Tutaj wyraźnie czuć, że to jest bardzo tłusty środek. Zapach taki raczej neutralny, ale nie jest jakiś drażniący. I na razie są równomiernie przyciemnione. Tutaj bardziej ten zamsz jest mokry. Tutaj nie ma takiego wrażenia, czyli ten środek od razu wniknął w głąb skóry, a tutaj jednak mokry, mokra warstwa tutaj zamszu jest dosyć wyraźna. No. Ja sobie podpiszę tutaj, żebym wiedział po wyschnięciu, który but był którym środkiem robiony. No to czekamy do wyschnięcia. A więc parę godzin już minęło, więc czas na weryfikację, jak wyglądają buty. A więc jesteście ciekawi, który środek jak oddziaływuje na zamsz. Sprawdźmy wpierw ten środek. Jest przyciemniony. Zamsz nie jest zbity, da się wyszczotkować. Więc lekkie przeszczotkowanie. Widzicie, że jest ciemniejszy. Tutaj nie było w ogóle pryskane. Dobrze. A teraz jak sobie poradził ten? No jest bardzo przyciemniony zamsz. Tutaj też było pryskane. Tu nie było pryskane. Tu było i tu boczek. Tutaj nawet ten zamsz jest bardziej delikatny w porównaniu do tego. Zobaczymy, lekko przeszczotkujemy.
O. Ten jest robiony olejowym, olej, a tutaj jest mleczko. Zobaczcie, bardziej jest przyciemniony ten, co był robiony olejem. A więc z takiego, zobaczcie sobie taki wyblakły kolor, jak tu na boku. Ładnie się tutaj przyciemniło tym olejowym impregnatem, znaczy impregnatem. Nie piszę, że to jest impregnat. Kosmetyczny olejek do obuwia, czyli, czyli coś, co nam dba o skórę. O to, żeby ta skóra nie była wysuszona, a takie buty, no, bardzo są, bardzo często widzę, że skóra jest przesuszona, pęka, rozrywa się, dlatego myślę, że warto jest dbać o takie buty, wtedy na pewno dłużej posłużą. I tutaj możemy dużo środków używać. To, co ja używam regularnie do swoich butów. Możemy takie coś użyć, chociaż moim zdaniem do zamszu to raczej się nie nadaje. Lepiej do skór olejowanych i innych możecie stestować. Natomiast ten, jeżeli macie buty po przejściach, chcecie bardzo odżywić, natłuścić swój zamsz, to polecam jak najbardziej. No a później regularnie możecie spokojnie taki impregnat stosować. Ok, takie małe podsumowanie. Jestem bardzo zadowolony z efektu, jaki uzyskałem tutaj tym oil sprayem. Ja będę go używał, dalej testował. Zobaczę, jak to się będzie, jak będziemy pryskali jakieś buty z jasnego zamszu. Na razie się boję zaryzykować od klienta jakichś butów spryskać, ponieważ obawiam się, że mogą bardzo się przyciemnić lub jakieś plamy wyjść. Ale jak znajdę jakieś buty, które będą po prostu na wyrzucenie, to z przyjemnością sprawdzę i, i zobaczę, jaki będzie efekt, czy, czy też będzie taki dobry jak tutaj, czy nie. Tak więc do wszystkich takich butów ciemnych, czarnych, granatowych, jakiś ciemny brąz, myślę, że jak będziecie stosować taki spray, to nic Wam się z tym zamszem nie stanie, a przeciwnie, zamsz będzie natłuszczony, bardziej elastyczny i na pewno dłużej będą buty służyły. Tak więc taki mój krótki test. Mam nadzieję, że komuś się to przyda. Może ktoś się zastanawia, co zrobić z takimi wyblakłymi butami, czy to od razu malować, czy, czy można coś, jakiś środek właśnie impregnujący, odżywiający skórę zastosować. Ja nie chcę Wam mówić, że tak trzeba robić. Nie daję żadnej instrukcji, że jeżeli tak zrobicie, to będzie wszystko w porządku. Po prostu ja Wam pokazuję, jaki efekt uzyskałem na tych butach. Sami musicie później sobie wywnioskować, czy będziecie ryzykować, czy chcecie też takie coś, taki zabieg zrobić na swoich butach. To już zostawiam do Waszej decyzji. Zawsze warto jakąś próbkę gdzieś zrobić. Na przykład jak jest język zamszowy, to warto rozsznurować buty i tutaj, gdzie jest ta część języka na przykład schowana, której zazwyczaj nie widać, to tam możecie spróbować popryskać, zostawić na pięć sześć godzin i zobaczyć, co Wam się stanie z tym zamszem. Lub gdzieś od wewnętrznej strony jakiś kawałek sobie wybrać przy podeszwie, taki, który jest najmniej zauważalny, i sobie zrobić próbę i zaobserwować, jak będzie się ten środek zachowywał na Waszych butach. To tyle na dzisiaj. Do usłyszenia. Cześć.